Cześć, witajcie, z tej strony Artur Wiktor. Dzisiaj mam, że tak powiem, zaszczyt pojawić się w tak pięknym i cudownym miejscu, jakim jest Eco Masuria, dokładnie Narusa Leśna Przystań. I mam też możliwość porozmawiania z Adamem, który jest pomysłodawcą też tego miejsca. No i jednocześnie dzięki niemu tak naprawdę trafiłem na temat, na firmę treeneo, gdzie nabywamy nieruchomości gruntowe w bardzo łagodny sposób. No i właśnie bardzo często otrzymuję pytania od Was, między innymi, ok, Artur, nabycie nieruchomości to jest jedna sprawa. Wiadomo, w świetnych warunkach, gdzie od pięciuset złotych możemy być ich właścicielem i korzystać z tej wyjątkowej dźwigni, ale zawsze pytacie, ok, to jest pierwszy krok, co robić dalej, co można zrobić na takiej nieruchomości. Dlatego jestem też mega zadowolony, że rozmawiam tutaj z Adamem w tym miejscu, ponieważ to jest idealny przykład, <laughs> między innymi, co można robić na takich nieruchomościach. Ale chciałbym, żebyście właśnie zobaczyli, poznali Adama. Adam, chciałbym, żebyś powiedział tutaj całą historię, jak to się zaczęło. Też świetnie by było, jeżeli mógłbyś też powiedzieć o tej historii z treeneo, jak się pojawiło, jak tutaj twoje też działania wyglądają, jeżeli o to chodzi, i jak powstało to miejsce tak naprawdę.
Cześć Wam wszystkim, cześć Artur. Tak, jesteśmy właśnie na obiekcie Narusa Leśna Przystań. Obiekcie, który teraz w tym roku, nie, kilka miesięcy temu został otwarty. Natomiast droga, która do tego doprowadziła, była usłana wieloma działaniami, wieloma wydarzeniami, które się zadziały. Między innymi oczywiście tutaj treeneo, program Agrofortis odegrał w tym mocną rolę. Mhm. I jak chciałbyś, jakbym zaczynał swoją historię, to, to podzielę się od, nią, nią od początku, tak? Czyli e, gdy poznałem Program Agrofortis, gdy sam nabyłem nieruchomość właśnie w opcji ratalnej, tutaj bez banków, budując, rozpocząłem budowę swojego majątku. To było w dwa tysiące jedenastym roku, czyli już jedenaście lat temu.
O, troszkę temu. <laughs>
Wtedy się dowiedziałem o tym programie.
A właśnie pytanie, czy to jest też czas, kiedy treeneo zaczęło swoje działania, czy wcześniej? To był ten sam rok?
Tak, tak. Z tego co pamiętam, treeneo rozpoczęło swoją działalność w dwa tysiące jedenastym, mhm. chyba w maju, czerwcu.
Tak, też tak.
Ja się dowiedziałem o, o tym programie, o możliwości zainwestowania w grunty w grudniu dwa tysiące jedenastym, na koniec grudnia i na początku stycznia kolejnego roku podpisałem umowę na zakup działki w opcji trzysta złotych miesięcznie.
Okej.
Była to działka na, Naru- na Ramsowie. Mhm. E, oczywiście Narusy wtedy jeszcze nie było w ofercie, e, więc tu to było Ramsowo koło Olsztyna. Mm, I powiem tak, no ja e, w tamtym okresie życia też zaczynałem w ogóle swoją taką przedsiębiorczą drogę życia, więc to było jakby jednocześnie związane z, w ogóle z taką moją transformacją osobowo, osoby, bo, bo nigdy nikt mi nie pokazał drogi, jak być przedsiębiorcą, biznesmenem, jak działać, jak zarabiać w taki sposób. Zawsze gdzieś tam klasyczną drogę widziałem wśród swoich bliskich i rodziny, czyli idź na etat, idź na studia, idź systemowo.
Okej. Systemowo, że tak powiem.
Natomiast gdzieś tam ten buntownik, wojownik drzemał wewnątrz mnie i podpowiadał mi, że warto robić coś na przekór, coś inaczej, coś odkrywać i znaleźć sobie własną i wypracować drogę. Gdy poznałem firmę treeneo, to, to bardzo szybko zauważyłem tutaj dla siebie szansę, bo po pierwsze łagodny, łagodne wejście. To było mhm. jakby pierwsza gigantyczna korzyść, bo gdyby trzeba było zainwestować kilka tysięcy, nie mówiąc już o kilkudziesięciu albo kilkuset, to kompletnie bym w ogóle się tym nie zainteresował, bo, mhm. bo to by nie było dla mnie. Mhm. E, natomiast trzysta złotych miesięcznie, pomimo że to ważyło wtedy dla mnie też jakąś część budżetu miesięcznego w tamtym okresie życia, to zdecydowałem, że, że robię to, że chcę w to wejść. Natomiast równolegle właśnie dowiedziałem się o tym, że jest też program partnerski, że można rekomendować, można zbudować tutaj swoją taką niezależność, a jednocześnie można za tą działkę nie płacić.
Mhm.
I to mnie najbardziej zmotywowało. To było takim drive'em na zasadzie dobra, to to jest super szansa dla mnie. Skoro mogę nie płacić za te trzysta złotych miesięcznie, to trzeba zrobić jak najszybciej, żeby tak się stało. No i już trzy miesiące później w zasadzie e, już ta działka się sama spłacała, czyli już od kwietnia dwa tysiące dwunastego.
Okej, to szybko.
Tak, przypomnę, że jakby rozpocząłem dwa, w styczniu dwa tysiące dwunastego i w kwietniu, trzy, czyli po, po trzech miesiącach pełnych, już ta działka się sama spłacała. Jak to się stało? No, w klasyczny sposób. Po prostu zrobiłem sobie listę osób, które mogą być potencjalnie zainteresowane i zacząłem dzwonić, umawiać się na spotkania.
jeden na jeden na żywo, bo takie preferuję najbardziej, ale używałem też Skype'a, jakichś tutaj platform internetowych w rozmowach jeden na jeden.
Mhm, mhm.
I tutaj wykonałem dziesiątki rozmów, dziesiątki, jak nie, jak nie ponad sto w tym pierwszym okresie, żeby doprowadzić do skutecznie do tych siedmiu sprzedaży, siedmiu, ośmiu sprzedaży, żeby tutaj się to wydarzyło.
Mhm.
Natomiast to mnie zachęciło do tego, żeby iść za ciosem, żeby cisnąć dalej, aby się rozwijać, aby się nie zatrzymywać w miejscu. No i zacząłem podążać za tą drogą, idąc krok po kroku, przechodząc do kolejnych etapów, dobrałem sobie kolejną działkę i tą drogę kontynuowałem. Równolegle w tym czasie mm, pamiętam, że Tobie też zaproponowałem, tak?
No tak to się zaczęło dokładnie.
Jakoś tak mniej więcej w tym czasie, trochę później chyba, jakby, no to to wiele lat później, ale, ale my się poznaliśmy wcześniej.
Tak, zgadza się. dwa tysiące osiemnasty dokładnie. Tak, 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 tak. Tak, a oczywiście, no zgadza się.
Jeszcze w sprzedaży bezpośredniej kiedyś się poznaliśmy, więc, więc byłeś też dla mnie osobą, która e, czułem, że podobnie jak i ja zobaczysz to dużo więcej niż tylko inwestowanie w działkę, ale również możliwości wybudowania sobie dochodu pasywnego i po prostu sposobu na życie dzięki temu systemowi właśnie, który daje program Agrofortis.
Tak, tak, dokładnie. Mhm. Mhm, mhm. Zgadza się. Mhm.
Tak to było w dużym skrócie u mnie. No po drodze oczywiście realizowałem się zawodowo, zacząłem działać w biznesie, natomiast też poniosłem mnóstwo lekcji, doświadczeń niełatwych, które kształtowały mnie i umacniały. Zawsze kręciło mnie to, aby spotykać się z ludźmi, aby łączyć kontakty, aby, aby działać z ludźmi, aby występować, aby dzielić się wiedzą, aby dawać ludziom możliwości do tego, żeby się stawali lepszymi przedsiębiorcami, lepszymi ludźmi, bo sam tej, jakby tej drogi doświadczyłem. No i też powołałem do życia Klub Przedsiębiorczości, organizację, która już funkcjonuje siódmy teraz rok, która zrzesza w sumie tysiące przedsiębiorców, ponad trzydzieści tysięcy osób brało udział w naszych spotkaniach na żywo, w różnego rodzaju konferencjach, wydarzeniach przez, te, e, przez ten czas.
Mhm. Mhm.
Mm, Więc jakby tutaj klub jest dla mnie też sposobem na życie, na, na działanie, na łączenie kontaktów, na organizowanie licznych szkoleń, konferencji, ale jednocześnie jest dodatkową platformą do tego, aby pokazywać możliwości inwestowania w, nie, w ziemię po prostu.
Mhm. Mhm. Ziemię, dokładnie.
Szczególnie teraz, kiedy żyjemy w tak dynamicznych, pędzących i niełatwych czasach, to łatwo się w tym wszystkim zatracić. Dlatego też jako klub, ale również jako ja i myślę Narusa Leśna Przystań, mamy taką misję, żeby dawać ludziom wiedzę, horyzonty do tego, aby się rozwijać, aby, aby działać. Więc dwie inwestycje, które zawsze polecam każdemu i zadziałały u mnie, to po pierwsze zainwestować w siebie.
Mhm.
Im więcej w siebie zainwestujemy, tym zawsze się to zwróci. To jest zwrot czasem tysiąc, czasem dziesięć tysięcy procent.
Mhm.
To w zależności od tego, kto jak przekuje tą wiedzę w działanie i zmieni siebie po prostu, bo to się zmienia wszystko. Jeżeli się nauczymy występować, nauczymy się rozmawiać z ludźmi, nauczymy się sprzedawać, nauczymy się budować kon- sieć kontaktów i wiele innych umiejętności, to napra- naprawdę zmienia się wszystko. Całe życie może się zmienić. Więc zawsze polecam wszystkim inwestować w siebie, w swoją głowę, w siebie, w swoje umiejętności, ale drugą inwestycją są właśnie grunty.
Mhm.
E, grunty, jak wiemy, nie, nie tanieją od dekad, e, tylko rosną na wartości i dzisiaj w tych niepewnych, niełatwych czasach grunty będą miały coraz większe znaczenie. E, I nieruchomości jako takie, ale myślę, że właśnie ziemia ma tu ten swój handicap, swój atut.
Dokładnie, każdy rozumie, że to jest po prostu bezpieczne, tak?
E, dokładnie, to jest
Bo od dziada, pradziada, nazwijmy to, mówi się, miej swój kawałek ziemi po prostu.
to już jakby wielu stuleci, tak?
Mhm.
Zawsze tutaj to jest przekazywane i myślę, że to każdy rozumie, ale jakby nie każdy z tego korzysta. I to jest właśnie to, że, że program Agrofortis daje taką możliwość każdemu rozpocząć swoją, swój sposób na zainwestowanie.
Mhm.
Każdy może zacząć, niezależnie w jakim miejscu jest dzisiaj, tak? Bo to jest właśnie niesamowite, że tu nawet ktoś mając kilkaset złotych miesięcznie jest w stanie wybudować swój majątek i jest w stanie za to też nie płacić, jeżeli oczywiście będzie chciał tą drogą pójść.
No dokładnie, to jest świetna sprawa.
E, więc Klub Przedsiębiorczości powstał. Klub Przedsiębiorczości dał mi też kolejne możliwości do tego, aby, aby iść szerzej, e, aby inspirować wiele osób, aby zapraszać ciekawych prelegentów, e, łączyć kontakty. I na jednym z takich spotkań Klubu Przedsiębiorczości, pijąc kawę podczas networkingu, poznałem mojego wspólnika Wojtka Matusznego, e, który jest tutaj mm, kluczową postacią w obiekcie Narusa Leśna Przystań, w całym projekcie Eco Masuria Invest.
Mhm.
To on tutaj się przeprowadził jako pierwszy z całej naszej drużyny, z całego jego teamu, a Wojtek mieszkał na co dzień w Gliwicach, miał naprawdę wygodne życie, dobrze poukładane biznesy, mhm.
Mhm.
wszystko fajnie działające, prosperujące, a tu nagle taka zmiana, decyzja życiowa, zabrał ze sobą swoją rodzinę, dzieci, żonę i przeprowadził się tutaj na północ.
Mhm.
I, i tutaj na co dzień Wojtek jakby pilnuje i jest sercem i mózgiem tego obiektu, tak de facto, Narusa Leśna Przystań. Natomiast bardzo mądrze podzieliliśmy się odpowiedzialnością, kto, kto ma to, za co odpowiada i kto ma co dowieść.
Rolami i tak dalej.
I moją rolą oczywiście no, było to, żeby ten obiekt powstał. No tutaj byłem odpowiedzialny za zdobycie finansowania na, na, na ten cały projekt.
Mhm.
Mm, czyli ten obiekt jakby powstał bez udziału banków, bez kredytów, wszystko z, tak, wszystko z ludźmi, ze społecznością, z inwestorami.
Super. Idealnie się łączy z programem Agrofortis. <laughs>
Część firmy w formie udziałów można było nabyć tutaj, dołączając do Narusy.
Mhm.
I oczywiście można było też kupić nasze nieruchomości, domy lub apartamenty w części hotelowej. I dzięki tej metodzie sfinansowaliśmy ten projekt. Mhm. Oczywiście dokładając też swoje tutaj jakby możliwości, natomiast tak to się po prostu zadziało. Poznaliśmy się z Wojtkiem w dwa tysiące osiemnastym roku. Wojtek zresztą też jest oczywiście w programie Agrofortis, bo zaczęło się to wszystko od Narusy.
Mhm. No właśnie, to był jakby kolejny kompleks tutaj w programie i...
E, tak, tak. Pamiętam bardzo dokładnie rozmowę z Piotrkiem i Markiem, właścicielami właśnie treeneo, mhm. kiedy na początku dwa tysiące osiemnastego roku powiedzieli mi, że mają fajny nowy kompleks, a ze względu na to, że miałem naj, tam największe wyniki wtedy w tym mhm. okresie, to powiedzieli: Adam, Zacznij tutaj w klubie, pokażmy to, zróbmy super jak najwięcej. I, i pamiętam pierwsze sympozjum, na którym ogłosiliśmy Narusę.
Pamiętam. Tak, publicznie, że...
Bardzo pamiętam dokładnie to wystąpienie, ten moment tych ludzi na sali i, i rozmowy w kuluarach. I te pierwsze działki naprawdę rozchodziły się no niczym świeże bułki w sklepie.
No, rozumiem.
<laughs> Bardzo szybko się to rozchodzało po naszych znajomych, przyjaciołach, osobach w naszym środowisku klubowym, ale również no, Naruso, trineowym, tak, bo przecież treeneo ma mnóstwo różnych klientów na całym świecie.
<laughs>
I tak się zaczęło. Pamiętam, ty, Artur, wtedy też jakby nasze drogi się połączyły.
Tak, zgadza się.
Ty bardzo mocno też tutaj promujesz, promowałeś firmę, więc mnóstwo osób też jest z twoich działań. E, Natomiast tutaj się zaczął pojawiać i rodzić pomysł w ogóle wybudowania tego obiektu. Bo Wojtek, e, gdy zakupił działkę na Narusie, mhm. zrobił to też w taki sposób bardzo mm, o, o, taki świadomy, bo zaprosił swoją rodzinę na pokład, mhm. brata, bardzo mocno zbadał temat, bardzo mhm. mocno go przeanalizował. Na tyle mocno, że on przyjeżdżał tutaj regularnie z Gliwic do Fromborka, poznając włodarzy w mieście, czy sprzyjająca jest gmina, czy okolica jest perspektywiczna, czy to, co się mówiło wtedy o przekopie cztery lata temu, czy to szło w parze z możliwościami takimi realnymi.
Czy jest to możliwe? Mhm.
Wojtek jako analityk finansowy, bo taki to jest jego specjalizacja, bardzo mocno tutaj zbudował taki, można powiedzieć, research zrobił mhm. i mocne argumenty mi przedstawił, ale nie tylko mi, bo też innym osobom w zespole, do tego, że warto tutaj w ogóle zacząć działać.
Mhm.
Pierwszy nasz plan był taki, aby budować tak zwane domy na zgłoszenie właśnie na Narusie, na tym kompleksie Narusa, i to był nasz pierwotny plan, który na początku nam towarzyszył dwa osiemnaście, dwa dziewiętnaście.
Okej.
Taki był pomysł i od tego chcieliśmy zacząć.
Ale wtedy domy pod wynajem czy rodzinne? Bardziej w którym kierunku?
Domy trzydzieści pięć metrów z antresolą, z pod wynajem.
Okej, pod wynajem, wiem.
Mieliśmy zarządzać tymi domami, mhm. chcieliśmy dać jako to pomysł inwestorom, żeby można było kupić taki dom i na, i na ten temat zaczęliśmy rozmawiać jakby ze sobą i burzą mózgów i wszystkie rozmowy w tym kierunku zaczęły iść. Natomiast równolegle w sumie w internecie znaleźliśmy w ogłoszeniu jakimś, pamiętam teraz, czy to była jakaś O L X, czy na mhm. jakimś portalu z ogłoszeniem z nieruchomościami, że jest do, do sprzeda-, do kupienia tutaj nieruchomość we Fromborku trzy i pół hektara po byłym ośrodku kolonijnym, mhm. gdzie kiedyś były tu zjazdy kolonijne, obozy harcerskie.
Okej.
I teraz ta sala, gdzie nagrywamy nawet ten materiał, mhm. jest w obiekcie, który kiedyś funkcjonował w latach osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, gdzie tu się naprawdę dużo działo. I my, gdy poznaliśmy tę, tę propozycję, że można kupić tą działkę, no, bardzo szybko zaczęliśmy o tym rozmawiać. Czy bardziej nam się opłaca budować domy na Narusie, czy może lepiej zacząć od tego ośrodka, mhm.
Tutaj.
zmodernizować go, dać mu nowe życie, dodatkowo zbudować infrastrukturę, otoczyć to pięknymi domami, tak aby to po prostu był taki obiekt e, e, kompleksowy i jednocześnie dla biznesu, bo są sale, jest sala konferencyjna, ale również dla rodzin, w środku lasu, bliskość wody, natury, e, środowisko sprzyjające.
Rozumiem.
No po analizie, po wielu rozmowach, wielu godzinach rozmów, debat, zdecydowaliśmy wybrać tę opcję, bo uznaliśmy, że lepiej zbudować już takie centrum, jakby gdzie się, gdzie, gdzie będzie, będą mieli ludzie powód, dla którego przyjeżdżać, tak?
Okej. Core, można powiedzieć.
Bo jednak no, dla samych domów musi być otoczka cała, tak?
Zgadza się, dokładnie.
Musi być restauracja, musi być basen, musi być jakieś boisko, jakieś atrakcje dla dzieci, e, no bo to jest jakby powodem, dla którego ludzie chcą spędzać czas. Mhm. I, i taką drogę wybraliśmy, więc zakup, zdecydowaliśmy się na zakup tej nieruchomości. E, kupiliśmy ją w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku, ponieważ gdy wybuchła pandemia, e, były właściciel tego, tego miejsca mm, trochę spanikował, trochę, bar-, trochę zaczął e, przeciągać sprawę e, i, i te negocjacje trochę się przyciągnęły i rozmowy, e, więc w lipcu dwa tysiące dwudziestego doszło już do transakcji, do aktu notarialnego, zakupiliśmy tą działkę i od tego w zasadzie momentu zaczęliśmy no, zmasowaną pracę od rana do nocy, od poniedziałku do niedzieli, aby przygotować ten, te miejsce, mhm.
Okej. Tak, wiem, o co chodzi.
aby jak najszybciej stworzyć tutaj miejsce, gdzie mogą już ludzie przyjeżdżać, gdzie możemy robić konferencje, sympozja e, i wszystkie inne działania, spotkania, imprezy, świetne miejsce dla spędzania czasu z rodziną.
Mhm.
E, bardzo szybko od pomysłu do działania. E, tutaj wybraliśmy drogę zmasowanej pracy.
Ale właśnie, bo to też jest w ogóle najlepsza sprawa i tak też pokazuje w formie doświadczenia, jak można działać.
E,
I to jest najlepsze, że zauważcie, że zaczęliście w tym momencie, kiedy wybucha całkowicie pandemia. Większość przedsiębiorców powiedziałaby, ok, no to jest najgorszy moment, żeby coś budować, tym bardziej w kierunku właśnie hotelarstwa i tak dalej, domków, bo wiadomo, że jak pandemia działała i tak dalej. A wy to zrobiliście, no jak to się udało w ogóle?
Jest co, no, wyważyliśmy ryzyko.
Okej.
Wiedzieliśmy, że, że to, co się teraz dzieje na świecie i w Polsce, nie sprawia, że są najlepsze warunki.
Okej. <laughs> Łagodnie powiedziawszy, no.
<laughs> Też jakby nie wiedzieliśmy dokładnie, w jakim kierunku to wszystko jakby się potoczy.
Mhm, no właśnie.
Natomiast intuicyjnie czuliśmy i też jakby doświadczenie nam podpowiadało, że kryzys daje również ogromne szanse. I teraz jest najlepszy moment, w momencie, gdy rynki panikują, gdy leci krew z giełdy, gdy nie jest łatwo, to to jest najlepszy moment, żeby właśnie przycisnąć i, i teraz dać się maksa, bo gdy teraz damy radę i przetrwamy ten czas, to, to później po prostu będzie łatwiej.
Mhm. Tak, zgadza się.
Więc, więc jakby no tutaj przede wszystkim zadecydowała nasza taka decyzja świadoma, analiza ryzyka. Też nie jesteśmy jeźdźcami bez głowy, że dobra, lecimy, bo, bo też odpowiedzialność, kapitał od inwestorów, jakby tu jest, nie, budujemy to rodziny, tu są nasze, więc no, bardzo ważna decyzja to była.
Mhm. Bo się po prostu uda.
Natomiast właśnie wygrały argumenty za tym, że teraz jest najlepszy czas, żeby teraz to, to robić, bo jak wiedzieliśmy, że jak pandemia się skończy, to my będziemy gotowi.
Mhm. No dokładnie, właśnie fajne podejście.
Więc jakby no teraz trzeba przyspieszyć i, i, i dlatego tak zaczęliśmy działać bardzo, bardzo mocno. Lipiec dwa tysiące dwudziestego zaczęliśmy tu organizować różne ogniska.
Mhm.
Ja byłem właśnie tutaj, była moja rola <laughs> między innymi, aby, aby tu się działo.
Okej.
W trakcie pandemii Się zadziało się tu z pięćdziesiąt spotkań integracyjnych.
Mhm, okej.
<laughs> Integracji, nie integracji, na świeżym powietrzu, w ognisku, w świetnej atmosferze.
<laughs>
E, Więc jakby na niedziałającym obiekcie, jak ostatnio to liczyłem, było prawie sześćset osób.
Wow, <laughs> okej.
<laughs> Kiedy, więc, więc nic tu nie było poza lasem, a ludzie przyjeżdżali z całej Polski i po prostu networking na świeżym powietrzu, na łonie natury, spacery.
<laughs> Fajne podejście, nie? <laughs>
Więc no tutaj już ludzie widzieli, że coś jest inaczej, to funkcjonuje niż gdzieś indziej, bo chcieliśmy się od początku wyróżnić takim ludzkim podejściem, atmosferą, e, stworzeniem warunków do nawiązywania relacji, do współprac. I, i to jakby było tym takim naszym D N A i naszym, naszym fundamentem do działań. Natomiast to też nas napędzało, bo gdy ludzie tu przyjeżdżali, przyjeżdżali po miesiącu, dwóch i mówili nam, że wow, że są pod wrażeniem, ile się zmieniło, to nas te wow jakby powodowało, że jeszcze mocniej cisnęliśmy, żeby przy kolejnej wizycie było jeszcze większe wow.
Jeszcze bardziej. <laughs> No, no bo tak jest.
<laughs> A ludzie przyjeżdżali po dwóch, trzech miesiącach i, i tu się po prostu zmieniało wszystko w te dwa miesiące.
Tak.
Nagle nie było domu, ktoś przyjeżdża, nagle są dwa domy.
Jest dom. <laughs> Okej.
<laughs> Nie? I nagle takie rzeczy się działy i to też nas nakręcało, że, że kurde, to nas uskrzydlało, ludzie nas uskrzydlali. Jednocześnie no tutaj bardzo mocno powiązaliśmy się z okolicą, mhm. bo wszystkie ekipy remontowe, zespół na restauracji, w, w obiekcie, to są osoby mieszkające tutaj w okolicy.
Mhm. Czyli tak naprawdę też wasz kapitał jakby tutaj pomógł rozrosnąć się, można powiedzieć.
E, więc jakby... Tak, no my inwestując w ten obiekt zainwestowaliśmy w okolice.
No właśnie, dokładnie.
Postawiliśmy na to, żeby tutaj w hurtowniach regionalnych kupować produkty, e, towary, jedzenie w restauracji też tutaj regionalne, e, pracownicy tutaj są stąd, no bo chcieliśmy się zżyć z okolicą, aby po prostu tutaj razem iść do przodu, bo po prostu no tak, taka jest też nasza filozofia.
Mhm. Świetne podejście naprawdę.
I dzięki temu też jakby ludzie nas tutaj niosą, bo czujemy się teraz e, po prostu zżyci z ludźmi, z okolicą, z regionem, z włodarzami.
Mhm.
E, I to nas nakręca do tego, aby, aby to robić jeszcze mocniej. Tak de facto no, obiekt, takie prace budowlane stricte rozpoczęły się na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, mhm. bo te pierwsze pół roku to było bardziej przygotowanie do tej budowy, mhm. posprzątanie trochę tego wszystkiego, co tu było, naprawdę no, było co tutaj mhm. ogarnąć przed budową w ogóle jako taką. No i od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego rozpoczęliśmy działania i teraz w dwa tysiące dwudziestym drugim w czerwcu je w zasadzie zakończyliśmy.
Okej.
Czyli w półtora roku powstało dwadzieścia domów, dwadzieścia, tak, dwadzieścia domów tu stoi, tak zwane nowoczesne stodoły, można je na naszej stronie zobaczyć, dwadzieścia jeden.
Wielki kompleks. Właśnie miałem też zapytać o konkretne też tutaj, jak to... I jakie wielkości, jeśli mogę zapytać?
One mają czterdzieści pięć metrów powierzchni użytkowej, sypialnia, na dole aneks kuchenny, kuchnia, łazienka, u góry antresola, sypialnia, taras piętnaście metrów dodatkowo kwadratowych,
Okej. Mhm.
rekuperacja, podłogowe ogrzewanie, klimatyzatory, na takim poziomie też premium chcieliśmy je zrobić, aby, aby przyciągnąć takich klientów, bo też jakby się nastawiamy na, na właśnie takiego klienta, który szuka miejsca do wypoczynku, do naładowania akumulatorów, do, do ciszy, spokoju. E, Myślę, że ten trend jest coraz większy po pandemii i ludzie coraz bardziej szukają tego typu miejsc i, i dlatego też jakby w, w to idziemy.
No oczywiście, że tak.
Więc jest dwadzieścia tego typu domów dzisiaj, dwadzieścia jeden pokoi hotelowych, sala konferencyjna do stu osób w ustawieniu teatralnym. Dodatkowo różnego rodzaju tutaj atrakcje, hamaki, mhm. park linowy dla dzieciaków, boisko do siatkówki, jacuzzi, sauna i kolejne rzeczy, które teraz, plac zabaw, które teraz do, dodajemy jeszcze, aby tutaj to upiększyć. I do tego działająca cały czas restauracja, mhm. e, która nas tutaj e, jest w stanie nakarmić naszych gości. E, świetny zespół, który gotuje, więc jakby <laughs> jest, jest niesamowicie.
Zgadza się, naprawdę jedzenie jest szał.
To wszystko jest na trzy i pół hektara terenu. Mhm. Mamy stąd w linii prostej dwieście pięćdziesiąt metrów do, do Zalewu Wiślanego. Dookoła nas, nas las, cisza, zwierzęta, mhm. natura. Regularnie organizujemy też tu takie wieczory astronomiczne. E, mamy eksperta Ernesta, który się tym zajmuje, e, więc no tutaj staramy się tak być klimatycznym obiektem, który robi takie różne niezwykłe rzeczy, a jednocześnie poza sezonem nastawiamy się na ruch biznesowy, na konferencje, szkolenia, eventy, sympozja, więc jakby też nad tym pracujemy, no bo wiadomo, że po pierwsze ludzie szukają takich miejsc i lepiej się uczy i wchłania wiedzę w takich właśnie miejscach, mhm. z dala od zgiełku dużych miast, pędu samochodów, autostrad i tego wszystkiego. A dwa, no mamy nowoczesną salę, miejsca noclegowe, jedzenie, wszystko, żeby takie konferencje tutaj organizować.
Mhm, świetnie. To jest też najlepsze, że jednocześnie też jest przy okazji pomysł na zagospodarowanie nieruchomości, które tutaj były w programie Agrofortis oczywiście, tak? Jeżeli chodzi o Narusa, więc to się łączy jakby tutaj wszystko pod tym względem.
Tak, działki, działki na Narusie są od nas w niecały kilometr stąd. Przez las idąc jest się na Narusie. Działki na Narusie liczą prawie sześćdziesiąt hektarów ziemi, więc to jest ogromny areał, gdzie też jakby możliwości są nieprawdopodobne i już mocno jakby w tym kierunku też myślimy, aby, aby się po prostu też tym zająć, aby też tutaj zacząć tą Narusę zmieniać na lepsze, spowodować, aby ona docelowo współpracowała właśnie tutaj z ośrodkiem Narusa Leśna Przystań.
Mhm, dokładnie. Świetnie. Jak widzicie, możliwości są naprawdę ogromne. Nie tylko nabycia nieruchomości, ale tak naprawdę jeżeli nabywamy taką nieruchomość i jest taki Adam, tak? <laughs> Który sobie po prostu spełnia marzenia, że wymy-, można powiedzieć, że to się tak pojawiło, tak? Jeżeli kompleks i tak dalej, przy okazji, jakby nie patrząc w pewnym momencie, to tak naprawdę każdy też, nie ukrywajmy, na tym korzysta, jeżeli mamy też w takiej formie nieruchomości, więc świetna sprawa. Ja serdecznie zapraszam tutaj każdego. Oczywiście tutaj poniżej tego wideo znajdziecie linki do stron, kontakty i tak dalej, bo tutaj po prostu trzeba się pojawić, trzeba zobaczyć, jak to wygląda, bo się zmienia całkowicie perspektywa, jeżeli po prostu się tu jest, więc serdecznie zapraszam. Adam, ja Tobie bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję również ja. Po, po prostu na koniec chciałbym Wam powiedzieć, że warto się odważyć, marzyć, Trzeba się odważyć działać na większą skalę. Mamy niesamowite możliwości jako, jako Polacy w Polsce, więc polecam Wam po prostu zacząć działać odważniej, otaczać się fajnymi ludźmi i życzę Wam również niesamowitych projektów, czy to takich jak nasz, czy innych, ale wszystko jest w głowie i niemożliwe nie istnieje, więc kwestia tylko i wyłącznie odpowiedniego zespołu, nastawienia do tego oczywiście, konsekwencji, ale wszystko jest możliwe.
Jesteś, Adam, naprawdę świetnym przykładem, że się da, także cieszę się, że po prostu działamy razem i że takie możliwości tworzycie, także dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Dzięki.